Cześć, tu Shad, a dzisiaj kolejny odcinek z Help Wanted 2. Może przenieśmy się w troszeczkę milszą atmosferę. I teraz tak, ja to nagrywam co prawda w sobotę wieczorem, aczkolwiek jak wy to oglądacie, to już jest Wigilia. Więc chciałbym wszystkim, którzy oglądają ten film, życzyć wesołych świąt i myślę, że spędzenia dużo czasu z rodziną przez te święta, zdrowych, wesołych, spokojnych świąt. Także to tak ode mnie na teraz, w takiej przyjemniejszej atmosferze, że tak powiem, zaraz oczywiście lecimy do gry, zdejmę tą maskę i tylko tyle chciałbym powiedzieć. Jeszcze może co do odcinków, że nie wiem, czy w pierwszy dzień świąt coś w ogóle wrzucę, może mi się uda, może nie. W drugi dzień świąt już raczej powinien być film, więc lecimy z dalszą częścią tej przygody. I co? Ostatnio Sister Location zrobiłem sobie. Myślę, że mogę zrobić sobie Office w sumie. Chętnie sobie to... Aha. Custom Night is... Custom Night! Ja tu nigdy nie ten. The Minireenas and Bidybab are draining the power. If you see any on the cameras, shock them. Okay. Beware of Ballora. Her music plays when she's close. Don't let Minireenas distract you from work. Toss them away. O kurde. No dobra, lecimy. Zobaczymy, co się stanie. Czyli na kamerach mam używać tego całego szoku? Bez tutoriala żadnego. Dobra. Dobra. Na razie nic nie widzę. Co się dzieje? Na której kamerze? Tu coś widzę. To tam, gdzie mogę użyć, to chyba używam, co? Tutaj było. Dobra, nie dam ci wejść. Chrz! Ale fajnie się nimi rzuca, dobra. Okej. To było dziwne. Mogę już otworzyć? Domyślam się, że tak. Dobra. Szok. Nieźle. Czy ja chcę wiedzieć, gdzie jest Ballora? Tu jest, dobra. Ej, to nie będzie chyba jakieś mega trudne. Te miniriny tylko to będzie denerwujące. Ale jest pierwsza, dopiero dwa, wiecie, 77%? Gdzie są... Gdzie jest to małe gówno? Bo też czuję, że to coś tu było gdzieś.
Dobra, nie jest tak tragicznie, nie? Tylko te światła tak dziwnie mrygają. Aha, to oznacza, że coś się pojawiło. I muszę już użyć Controlled Shock. Dobra, teraz jest z lewej. A, aha! Zbliża się tak dosyć dynamicznie. Nie, to jest... Kurczę! O! To mogę mieć otwarte na razie. O, nie ten przycisk wcisnąłem. Myślałem, że wiecie, że sobie wcisnę... Znaczy... Ja nie wiem, czy ja za bardzo myślałem, robiąc to. Ballora już jest tu. Mogę na chwilę otworzyć? Nie wiem, czy to już. No a już, dobra. Gdzie są te małe? Okrutne. A, tak szybko mogę otwierać. Nie wiedziałem. Nie widzę tu nic. Tu też nie. Tutaj. Tylko gdzie jest Ballora? Coś czuję, że tylko te dwie kamery mają dla mnie sens. Co to jest? A tu jest teraz z lewej, dobra. Tak to spokojnie chyba. Czy ona się faktycznie rusza? Czy ma animację? Dacie mi zobaczyć? Nie. Muszę... Control shock. Nie, nie rusza się. Zdążyłem zobaczyć. Okej. Ten tu jest w wencie. Jest, ale jeszcze jest daleko. To w sumie, żeby oszczędzać prąd, mógłbym jak najpóźniej zamykać te drzwi. Ale czy ja tego potrzebuję faktycznie? No chyba nie. Nie ma. Łatwo. Wspomniałem otworzyć wenta, ale to chyba nic. Już raczej mi się prąd nie skończy, nie? Dobra, ta jest tu. Na spokojnie. Dobra, to nie był taki trudny poziom, jak się spodziewałem, że może być. Zdążę? Kurde. Tego się nie spodziewałem, ale spapiłem. A, dobra.
Dobra. Lecimy. Z której strony jest Ballora? Tu nawet nie patrzę na środek. To nie ma sensu. To nie ma najmniejszego sensu. Okej, z prawej jest. Zobaczymy, kiedy wyjdzie. Najszybsza to ona nie jest. Gdzie jesteś? Tu jest dziad, dobra. No i nie ma, magia. No way. Dobra, tak z 1% jeszcze i bym poprosił o pierwszą. Super. Wyczute nieźle. Wyczute całkiem nieźle. Tu najczęściej bywały. Kurcze. Tutaj jest coś. Jeszcze więcej? Zakłócaczy? Tu jest, dobra. Tu już też nie potrzebuję, za późno te drzwi otworzyłem. Zrobiłem to zdecydowanie za późno. Nie wiem, czy w wentylacji zaraz przyjdzie, czy nie. Dobra, druga, 68. Średniawo, no mogło być lepiej. Ale teoretycznie mam 20% na godzinę, więc... Zapominam o tych dziadach. Te mini-riny. Dobra. Perfekcyjna, szybka interwencja. Control track. Jest git. Dobra. Ale pewnie dmuchnąłem w mikrofon, przepraszam. No ej! Kurde! Wciskałem to 15 razy! No nie! Ile będę to przechodził? No przecież pół filmu mi zleci i nie przejdę. No kurczę, już było dobrze. Znowu? Z której strony? Tu, dobra. A tu control track. Kurde, ile was tu? To dużo trochę tego. Jak na moje.
<laughs> Śmiesznie się tu rzuca. To mi się podoba, bardzo im to wyszło. No w oryginalnym Sister Location w sumie też trzeba je tam było tak potrząsać, że tak powiem, nimi. Czy ona jest szybsza niż Ennard? Teraz pytanie. Tu jest, widzę ją. Już nie. To znaczy, że przechodzi naokoło, więc jest raczej mniej agresywna. To jest chwilowo. Znaczy mniej agresywna to może nie jest, ale... Tu jej nie widzę. Z ventem raczej nie może przyjść. Nie, tu jest tylko ten dziad mały. On może przyjść ventem, bo czemu by nie? Czemu by nie utrudnić troszeczkę gry? O nie. Tu sprawdzam pierwsze. Easy, traf. Ale trafienie. Nie wiem, jak ja mam wcisnąć ten przycisk vent, bo wciskam go kilka razy i nie działa. Ten jest blisko, ale trafiłem. Ciężko, ciężko, ciężko! Jakby tu była Minireena, to bym tego nie wcisnął. Ta jest tu dopiero. Szybciutki control shack. Kontrolowany. Mhm. Muszę może zamknąć, jak ona będzie dopiero tutaj bardzo blisko. Może to jest jakiś plan. Nie, żyję. No nie, naprawdę. Czy naprawdę to musi się dziać? Ech, dobra, drugi poziom przejdę sobie coś prostszego. Znaczy, no. Znaczy prostszego to nie jest trudne, tylko mam wrażenie, że mam strasznego niefarta. To naprawdę nie muszę wiele robić. Tu coś jest. O kurde. Co się wpisywało w oryginalnym Sister Location? Ale znalazłem secreta. Hehe. Co ja zrobiłem właśnie? Coś... Dobra. Jakby... Co ja znalazłem? O, ale znalazłem secreta. No way. Nie spodziewałem się, że to się da otworzyć. Tak sobie, a... Zrobię, ale jestem... O kurde, to jestem nawet aż z siebie trochę dumny. Wbrew pozorom, bo sekrety we FNAFie to sekrety we FNAFie, a mi się udało coś samemu znaleźć. Bardzo mi miło. Dobra, sprawdzam tylko, że dosięgam. To ten ruch taki, co teraz zrobiłem do drzwi, to był tylko kontrolny.
Dobra, ta jest tu. Kontroluję tylko, czy nie ma tych mini-rin. I tyle mi wystarczy do szczęścia. Druga, dobra, 69%, nie najgorzej. Okej. Teraz ta wejdzie, więc nie wiem, czy... No właśnie, o no właśnie, no właśnie. No właśnie. Ich bym wolał uniknąć, bo potem dwoma rękoma chyba bym musiał zabierać. Okej, czyli na wpisanie 1983 coś się dzieje. Coś znalazłem, nie do końca jestem pewien, co to było. Jakiś pluszak? Może? Może po poziomie dostanę informację, co to było. Dobra. 53, no to tak... Stabilnie bym powiedział, może coś zaoszczędzę, tylko teraz... O właśnie, o właśnie, i tu też. Dobrze, że na przycisku vent nie było. Zaraz coś powinno teoretycznie... O właśnie, zakłócić mi tutaj... Znaczy pobierać prąd, bo one nie zakłócają, tylko one prąd pobierają. Czyli tu będą sekrety w tych poziomach. Ciekawe, czy w Breaker Roomie też coś było, a ja tego nie znalazłem. Już? Tylko tyle was? Dobra. Czwarta. Trochę średnio, ale powinienem przejść. Coś tu się ściemniło. Nie podoba mi się to. Czy to ja coś zepsułem? Czy to gra się zbugowała? Czy to tak ma być? Może tak ma być. To teraz będzie ciemnica. Ale na kamerze jest jasno. Nie wiem, co się stało. Nieważne. Czekam tylko na nią teraz, aż przyjdzie. Tak myślałem. To sobie zamkniemy i szybko szukamy źródła. Co? Co? Tutaj jest. Jeszcze? Jeszcze tutaj. Tu już nie muszę mieć zamknięte. A tu się znowu światło zrobiło. Niesamowite. Tu coś jest? Nie. Ej, to git. To naprawdę nie jest źle. Coś tylko mi przybyło. Zabierać prąd. I to było tu i nigdzie więcej. Dobra, Ballora jest tu z prawej. I miniriny. Teraz nie mogę już odpuścić.
Ona teraz przyjdzie. Okej, szósta. No ale nareszcie. Shift complete! I znalazłem secreta. Tylko co mi on da? 1983 trzeba było tam wpisać. O nie, nie dosięgnę, bo teraz stoję za blisko. A dosięgnę, dobra. Chattering Teeth, no super. Dobra, jeszcze jeden poziom muszę przejść. Nie wiem, co się dzieje. Znajduję sekretne rzeczy.
Something has changed. A message for you. Portal to the stars.
Portal to the stars. Tutaj coś jest. Znalazłem kukiełkę. A, i to. Dobra. To znaczy, że są inne, prawda? Może tutaj się coś zmieniło. Okej. No way. Dobra, lecimy jeszcze jeden poziom. Może coś teraz łatwiejszego takiego. Albo przynajmniej bardziej. Dobra, A zróbmy z Roxy. Help, Roxy's having a fashion emergency. No dobrze, dobrze. Co trzeba? Ja chyba wiem, co trzeba będzie zrobić. Help Roxy get ready for her performance, match the right makeup and accessories. Whatever you do, don't let Roxy get too angry, pay attention to her. Use the Roxy Talkie to calm Roxy down. Okej. Jeszcze raz muszę pociągnąć nosem, bardzo przepraszam.
You need to fix me right now! Nobody will like me! Fix me! I look horrible!
Wygląda, jakby ją coś zjadło.
Pay attention to me! Everyone.
No way.
Pay attention to me! Pay attention to me! Everyone.
No mówię do ciebie już.
Don't worry about what others.
Aha, muszę przytrzymać.
Beauty.
Takie coś.
Attention to me.
I oko.
Ja nie wiem, czy ja cię za bardzo upiększę, powiem ci. Co jest nie tak? Oko przecież jest. Aha, to nie to. Myślałem, że mogę popełnić jeden błąd. Tym bardziej, że tak długo do jumpscare'a. Okej.
How bad is it? Be honest.
No, jak mam być szczery, to... No słuchaj, nie najlepiej, ale coś tam się wyklepie, nie? Nie takie rzeczy się robiło.
Look at me.
Masz. Teraz to oko takie z brwią i takie coś. To jest to? No masz. Trochę mniej szkoda. Oko z brwią ma być. Drugie też?
You are right. Everyone else is
Co się stało? Czego zapomniałem? Powiedz mi, czego ja zapomniałem. Czy nie ten kolczyk dałem? Czy co zrobiłem? Czemu mi tak źle idzie dzisiaj? Znaczy dzisiaj, w tym odcinku, bo w sumie poprzednim nie szło mi tak źle.
I'm not a monster! Pay attention to me!
Okej, Roxy jest actually postacią tragiczną w tym momencie. Aż mi jej szkoda.
Look at me!
Dobrze. Tylko nie wiem, czy ci coś to da. Aha, na lewo, że mam to dać? Takie... Jakie? No właśnie. Nie wiem, co to jest.
Look at me!
Już, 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 już. Będę patrzył, spokojnie.
You are smart enough. Everyone wants to be. Look at me!
Aha, i to się rozładowuje. To jest to? Nie. Nie rozpoznaję, co tu jest czym. Na pewno nie jest to oko, jest za ciemne. To będzie to oko. I ono ma być z lewej, moim zdaniem. Nie. Chyba że jest jakieś bardziej...
Beauty is forever. Don't worry about it.
No ma być fioletowe, no. Ale takie szeroko otwarte to jest coś takiego?
Pay attention
Co to jest to? A może? To nie. I takie coś, co to jest?
Everyone. You are Smartest. You are indestructible.
Proszę, żeby to to. Dobra. Nie wiem, czy to zadziała cokolwiek dla ciebie, słuchaj. Nie, to miało być tu iść. Oko miało być niebieskie. Okropnie się jej robi makijaż, biorąc pod uwagę, że nie ma twarzy. Dziób. Dziób taki biały jest? Coś takiego? Nie, to musi być to. Gubię jej ucho. I takie oko przymknięte. Ale takie białe jakby w środku. Patrzę się. O nie. Takie puste w środku. To musi być to.
Beauty is forever. Everyone.
Już, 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 uspokój się. Ja pierdzielę. Jestem zestresowany, bo widzę, że pasek jest na dalekim dosyć poziomie. I teraz mogę umrzeć. 3 razy ci wystarczy. Proszę powiedz mi, że 3 razy ci wystarczy. Oczywiście, ja nie mieszkam. Mogę się na ciebie popatrzeć chwilę, skoro... Hello? Ale ją rozerwali. Ho, ho, ho. Takie oko z brwią. Na stronę prawą. To nie jest na stronę prawą.
Pay attention. Everyone wants to be you.
Mam dwie rzeczy. Jeszcze te usta takie balory. Nie! <laughs> Dobra, to śmiesznie wygląda. Takie dziwne coś. To jest to. I to jest na głowę takie coś. Co jest źle? Aha, to... Nie! No czemu to jest źle? Przecież to było dobrze. Ten film będzie długi, a prawie nic nie zrobię. No way. Muszę szybciej to zrobić. Dobra, nie denerwuj się. Na początku mam ogromny próg błędu. To jest to? Nie. To będzie to. To nie będzie to, bo nie mogę tego dać z tej strony. One są pomieszane.
Nie, nie, spokojnie, ja raczej nie chcę, bo twoja porażka jest też moją porażką. Lepsza byłaś jednak w pierwszym poziomie, nie?
Everyone wants to be you.
Mogę ją też uspokajać w ten sposób, rozumiem. Chyba że to jest hard mode taki typowy i to będzie i tak na 5. Ten Glitchtrap ciągle mi przeszkadza. Czy wszystko mam? Mam. Co było źle? Czy jestem to w stanie naprawić, czy nie? Przejdę dwa poziomy przez cały film, a będzie długi. No trudno. Dobra. Nie. Nie żyję. Co ja robię źle i czemu jestem nie jakiś inny? Nie, dobra, to jest ostatni poziom, jaki dziś przechodzę. Naprawdę mi się dalej nie chce. To jest straszne, a może taki będzie lepszy?
I ever get in a mood, use the walkie. It calms me. You don't have to say a thing ever.
Okej.
Ever.
Proszę, nie zdążyłem. Czy nie to zrobiłem? Nie wierzę. Co ja robię źle? Ten poziom za pierwszym razem był lepszy. Naprawdę był lepszy. Z brwią na lewo, dobra. Kolory tu się nie zgadzają trochę, mam wrażenie. To jest białe na ekranie, to jest, a to jest zielone moim zdaniem, albo niebieskie ewentualnie. To nie pomoże ci, co zrobiłem teraz, ale... Ale zadowoli. Proszę, żeby trzeci raz to był ostatni. No jajc. Dobra, tu jest wszystko wypełnione, więc mam nadzieję, że to ostatni. Mam ją uspokajać, jak ona tak płacze sobie, bo trochę się rozkręciła. Mi to nie pomaga w pracy. Utrudnienie, że ten ekran jest taki jakby, mam wrażenie, wyblakły. Na lewo oko z brwią. Na prawo takie coś. Kolczyk z gwiazdą, dobra. Na górze muszka. To na prawo. To na górę. I dziób został. Góra dzioba. Jeżeli teraz coś pominąłem. Dobrze jest.
Get out!
Jaką maskę tą?
It's mine.
O kurde.
Now leave me alone! I need to think. Where could he be hiding?
Uuu. No trochę sadgę. Ale się udało. Co dostaniemy? Shattered Roxy. Ale ma pysk, a tam nie miała. Czy mogła mieć, ale nie trafił mi się przez 15 podejść, przez które próbowałem przejść ten poziom. Ile jest mam czasu nagrywania? Muszę zobaczyć. 36 minut. Dobra. Prawie mi się nic nie udało przejść. Znakomicie. Dobra. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego filmu. Ja mam nadzieję, że się spodobał. Zapraszam do oglądania następnych filmów. Zapraszam na mój kanał. I będę kontynuował kontencik z FNAFa. Także no właściwie nie wiem kiedy, prawdopodobnie w pierwszy lub w drugi dzień świąt coś jeszcze będzie, więc bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Jeszcze raz życzę wesołych świąt. Cześć.